Cześć, z tej strony Jarek. Chciałem Wam pokazać, jak efektywnie czyścić blachy. Na tapet mamy tutaj Z Custom Dynobit czternaście cali. Brudny jak święta ziemia. Na filmie raczej nie widać tego, jak jest brudny. Ciężko dosyć, ale postaram się uchwycić. I teraz najfajniejszy patent z tego wszystkiego. Blacha wyczyści się sama. Patrzcie, co się dzieje. Nawet jej nie dotknąłem. Kompletnie. Popatrzcie, jaka jest różnica. No, żaden fotomontaż. Można ją zostawić na minutę, dwie, trzy, jak kto woli. Ale wydaje mi się, że pierwsze efekty już widać. Bez szorowania, bez syfu, bez tarcia, bez polerowania, bez jakichś dziwnych cudów. Wystarczy wziąć, teraz to spłukać. Panowie, panie, blacha jest jak nowa. A żeby wam to pokazać dokładniej, to obrócimy sobie ją teraz na drugą stronę i zobaczcie, jak to wygląda. Jakie są ślady po paluchach. A jak wygląda tutaj? Blacha jest czyściutka. Tylko mokra. Ale żeby nie było, to zrobimy jeszcze taki patent. Hmm, jakby wam to tu pokazać? No jest brudno, no. Ewidentnie są ślady po palcach. Syf. Poczekajmy minutkę.
Oczywiście, jeżeli weźmiemy jakąś drobną gąbkę, no, albo szczoteczkę, przejedziemy trzy razy, cztery razy dookoła, na pewno efekty będą jeszcze lepsze. Aczkolwiek chodziło mi, żeby pokazać Wam, jak ten specyfik działa sam, bez niczyjej pomocy, absolutnie bez niczego. Sorry za odkurzacz w tle, niestety jego godzina na mycie. A jeszcze raz sobie to umyjemy ciepłą wodą, zimną, jak kto woli. Patrzcie. Sami widzieliście, ja tu nic nie dotykałem. Te plamki tutaj to jest po prostu starty już hi-hat od grania. To jest po prostu przetarta blacha, tego się już niczym nie da wyczyścić. Tak więc lata robią swoje, ale a tutaj to akurat nie woda. To już zeszła. Jest jeszcze mokra. Blacha jest perfekcyjnie czysta. Tak więc pokazuję Wam środek. Jest to takie cudo. Barkeeper Friends. Psik, psik. Sprawa załatwiona. Od siebie mogę powiedzieć, polecam. Dodatkowo informacja dla Was. To cudo nie ściąga napisów. Można spokojnie psikać wodą, jeżeli nie będziecie tam tarli w jakikolwiek sposób. Spokojnie, bez najmniejszych problemów, wszystkie dookoła będą, będzie umyte, napisy nie zejdą. Działa na bryliantach, na tradycyjnych wykończeniach, nie ma to żadnego znaczenia. Działa dokładnie tak samo. Czyści pieruństwo. Idealnie, z czym, że zaznaczam, jeżeli blachy są spatynowane bardzo mocno, są bardzo mocne ślady po pałkach, takie z nylonowych końcówek podbijane, to niestety trzeba będzie troszeczkę z ingerencji normalnym środkiem w tych miejscach delikatnie przetrzeć, a później całą resztę można potraktować tym. Nie jest to idealny środek, idealnego nie ma, ale jak dla mnie na dzień dzisiejszy lepszego środka do czyszczenia blach nie ma. Pozdrawiam.